Nowe książki są w antykwariacie znów. Dostawy z wczoraj jeszcze nie zdążyłam przerobić, ale pokażę Państwu, co pojawiło się w poprzednie dni. To są książki, których miejsce będzie tutaj u góry, czyli kryminały, między innymi z serii Jamnik. Tu jest seria, y, chyba to jest seria Konik Morski, chociaż taki ten konik dziwny. I seria Srebrny Kluczyk. Książki po angielsku i po szkocku, co ciekawe, dla dzieci z twardymi stronami, także dobre do jedzenia jak najbardziej. Album o Toruniu dołączy do publikacji na temat naszego miasta w językach obcych. Mamy już trochę po niemiecku, mamy trochę po angielsku, a teraz będzie też po rosyjsku. Jakub Kazimierz Rubinkowski to w stałej ofercie antykwariatu, gdyż jest to dostępne w Towarzystwie Naukowym w Toruniu. Podróże do wielu odległych narodów świata Jonathana Swifta będą już kolejnym egzemplarzem Gullivera. I kolejne książki po angielsku dla dzieci. Biografia Michała Anioła, żebym znowu nie zrobiła jakiegoś kolosalnego błędu. Tak, Michelangelo to będzie Michał Anioł. Broszurka przedwojenna rolnicza i sztuka Krakowa. I a, to do zamówienia internetowego. Dobra, nowości.